Jak wspominasz ten wyścig? Przełajowo zimno, czy, czy jednak to było kolarstwo górskie takie?
E, szczerze to nie ukrywam, no naprawdę chłodnawo bywało. E, jak na przełaju na Mistrzostwach Polski bardzo podobna temperatura, to się ubrałem wręcz identycznie tak jak wtedy na przełajach. To, ale mi się tam podobało, lubię też takie warunki, jak jest bardziej mokro niż sucho, bardziej mi one sprzyjają.
No ty jesteś technicznym zawodnikiem, ta trasa jednak miała przede wszystkim chyba składa się z podjazdów i, i tych technicznych elementów nie ma aż tak dużo.
E, szczerze powiem, że ta trasa mi się podoba, fajna jest i zawsze ja lubię trasy interwałowe, ale tym razem jakoś mi tak nie, nie szło do końca z tymi interwałami.
Na początku Szymon odjechał razem z Krzyśkiem Łukasikiem. Ty byłeś dalej, między innymi chyba jechałeś przez jakiś czas z Maćkiem Jeziorskim. To jechał do was Filip Surdyk i wyprzedził was, czy przyjechał z wami przez chwilę?
E, przez chwilę jechał, ale potem narzucili mocne tempo, wymienili się paroma atakami z Maćkiem i ja już zostałem i... No i tak oni dojechali, widziałem, dojechali do Szymona, ja tam miałem taką stratę no, około dziesięć do piętnastu sekund, no i tak cały czas się utrzymywała, a pod sam koniec myślałem, że już będzie lepiej, ale no jednak już było czuć ten przeskok pół godziny, dla mnie to jednak jest dużo względem zeszłego roku to i czuję to.